Białostockie Centrum Onkologii po raz kolejny przeprowadza testy na obecność koronawirusa u swoich pacjentów. Mają one służyć zminimalizowaniu ryzyka zakażenia wśród osób przebywających w szpitalu.
Planujemy wykonanie już trzeciej tury testów dla personelu szpitala. Do tej pory testy na obecność COVID-19 wykonano 250 pracownikom Białostockiego Centrum Onkologii. Są to osoby, które piastują kluczowe stanowiska, personel lekarski, pielęgniarski oraz personel medyczny, który ma bezpośredni kontakt z pacjentami i jest na tak zwanej pierwszej linii frontu. Próbki pobierane są w specjalnie do tego celu przygotowanym pomieszczeniu na terenie Izby Przyjęć Białostockiego Centrum. Wszystkie dotychczasowe wyniki były negatywne. Dążymy do tego, by pobieranie próbek było w naszym centrum standardem i w najbliższym czasie chcemy objąć badaniem całą kadrę Białostockiego Centrum Onkologii.
Ponadto Białostockie Centrum Onkologii chce również przeprowadzić badania wśród osób, które potencjalnie mają trafić do placówki.
Po raz pierwszy planujemy pobrać próbki także od pacjentów do planowanych hospitalizacji na oddziałach szpitalnych Białostockiego Centrum Onkologii w przyszłym tygodniu. Badania będą wykonywane w namiocie od strony ulicy Ogrodowej przy pododdziale leczenia bólu. Obecnie materiały przesyłane i badane są w Warszawie w Centrum Analiz Genetycznych. Staramy się nawiązać współpracę z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku. Jesteśmy na etapie ustaleń. Liczymy również na współpracę ze szpitalem w Suwałkach, gdzie laboratorium ma ruszyć w ciągu dwóch najbliższych tygodni.
Mimo trudnej sytuacji związanej z pandemią koronawirusa, Białostockie Centrum Onkologii wciąż stara się funkcjonować jak najlepiej.